Tak, wrażenia, emocje jak zwykle napakowane energią, także musi być dobrze.
Tutaj właśnie 11. edycję popełniamy, także super.
Yeah, it's very good. Lovely event and very nice city too. Yeah.
Jak rozmawiałem z zawodnikami, zachwyceni trasą, zadowoleni, prosili tylko więcej.
Oczywiście, cieszę się bardzo, że ta impreza na trwałe zapisała się już w kalendarz imprez Stadionu Śląskiego. Doskonała promocja stadionu, regionu, Polski, bo coraz
To jest naprawdę wielkie wyzwanie, przebiec te wszystkie odcinki, nawet w podziale na, jeżeli chodzi o półmaraton, o maraton, o ultramaraton, no to są rzeczy po prostu niesamowite i mam nadzieję, że tego z roku na rok będzie więcej. Przede wszystkim to jest kultura fizyczna, sport, ale też fajna i aktywna forma spędzania czasu wolnego.